Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Dziękujemy bardzo.
Dla wszystkich Wadowiczan życzę wszystkiego najlepszego, by w te święta spełniły się wszystkie marzenia, by ta gwiazda betlejemska, która na pewno nad każdym domem będzie świecić, dała wam miłość, radość w nadchodzącym nowym roku. I tego życzę wam z całego serca. Święty Mikołaj, czyli ja, ho, ho, ho! A ja mogę dotknąć?
Podnieś rączkę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej Siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dziękujemy, kochani, bardzo. Dziękujemy. Kochajcie się, wspierajcie się. Wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt. Dziękujemy bardzo.
Oczekując, aż artyści się przygotują, zapraszamy oczywiście pod namioty do naszych pań i panów z kół gospodyń wiejskich na pyszności, potrawy wigilijne i świąteczne, słodycze, pierniki, makowce, serowce i ciasta przekładane, żurek, bigos, kapustę z grochem, barszcz z krokietem, pasztety. Naprawdę potraw jest mnóstwo różnorodnych. Możecie się częstować do woli i jedna tylko gorąca prośba, aby za ten poczęstunek wrzucić datek do puszek. Przy każdym stoisku, przy każdym kole gospodyń wiejskich jest właśnie taka puszka. Oliwier kontra SMA. To dla tego chłopca zbieramy od kilku miesięcy pieniądze. Wadowiczanie i nie tylko, mieszkańcy z całego regionu walczą o to, żeby uzbierać 10 milionów złotych. Zostało niecałe 3 miliony do uzbierania, więc skoro udało się zebrać tak dużo w tak krótkim czasie, to nie może być inaczej, tylko musimy zebrać brakującą kwotę tak, by Oliwier wyzdrowiał. Premierowe jedyne wydanie i wykonanie niezwykłej kolendy. Więc pani Marysiu, zapraszamy tutaj na scenę. Oddaję mikrofon.
Dziękuję serdecznie, mam taki zaszczyt zaśpiewać kolędę z 1830 roku. Zagrzmiała, runęła w Betlejem ziemia. Nie było, nie było Józefa w domach. Kędy żeś, Józefie, kędy żeś bywał? W Betlejem, w Betlejem dzieciątku śpiewał. Bydlęta i osły przed nim klękały, a pasterze wszyscy w multanki grali. Przybyli królowie, dary Składali, a anieli z nieba pięknie śpiewali. Witojże, ach, witaj nasz odwieczny Panie, bez Ciebie Twej mocy nic się nie stanie. Witojże, ach, witaj odwieczny Panie, bez Ciebie Twej mocy nic się nie stanie.